Piramida Cheopsa jest jednym z najbardziej znanych cudów świata. Majstersztyk, który powstał ponad cztery tysiące lat temu, w dalszym ciągu stoi na piaskach Egiptu. A czy wiedzieliście, że w tamtych latach wyglądała zupełnie inaczej? To architektoniczne dzieło sztuki zostało zbudowane w roku około dwa tysiące pięćset sześćdziesiątym przed naszą erą na płaskowyżu w Gizie. Obecnie ten teren jest przedmieściami Kairu. Piramida Cheopsa była pierwszą z trzech, które są nazywane nekropolią faraonów. Została zbudowana jako miejsce pochówku Hufu, szerzej znanego jako Cheops. Był on drugim monarchą czwartej dynastii, która obejmowała rządy w Egipcie przez ponad sto lat w okresie zwanym Starym Państwem. Ówcześni mieszkańcy chowali swych władców w specjalnych kryptach zwanych mastabami jeszcze przed powstaniem piramid. Sam jej koncept o gładkich i równo pochylonych bokach, którymi zachwyca się cały świat, powstał dopiero po dwudziestym siódmym wieku przed naszą erą. To właśnie Hufu nadzorował konstrukcję największej z nich. Spójrzcie tylko na jej wymiary. Pierwotnie miała wysokość stu czterdziestu sześciu metrów nad poziomem morza, a boki jej podstaw rozciągały się na ponad dwieście trzydzieści metrów. Piramida Cheopsa jest tak spektakularna, że nawet dzisiejsze drapacze chmur, do których jesteśmy tak przyzwyczajeni, nie umywają się do tej starożytnej konstrukcji. Jeśli to do was nie przemawia, słuchajcie dalej. Przez niemal cztery tysiące lat piramida Hufu była największą na świecie konstrukcją zbudowaną przez człowieka. Ale nie tylko wymiary są imponujące. Ten gigant jest owocem niemal dwudziestu lat ciężkiej pracy. W skład piramidy weszło nieco ponad dwa miliony kamiennych bloków, których jednostkowa waga oscylowała wokół dwóch ton. Żeby było ciekawiej, każdy segment piramidy był zbudowany z bloków o różnych kształtach i każdy był z innego kamienia. Na przykład do wybudowania komnaty króla posłużono się wielkimi blokami z czerwonego granitu. Były naprawdę ciężkie, niektóre ważyły nawet osiemdziesiąt ton. Waga nie jest przypadkowa. Wszystkie te bloki musiały wytrzymać nacisk tych, które wchodziły w skład wyższych segmentów. Sama komnata, w której znajduje się sarkofag Hufu, również została wykonana z tego niesamowicie wytrzymałego kamienia. Głównym budulcem wykorzystywanym do produkcji pozostałych części piramidy były różne odmiany wapienia. Zewnętrzna część, którą widzą turyści, była zbudowana z ciemnego wapienia. W tamtych czasach miał on odcień rdzawego brązu, w związku z czym uchodził za materiał o niższej jakości. Bloki, które wchodzą w skład niższych segmentów, były chropowate i o nieregularnym kształcie. Żaden szanujący się władca nie mógł pozwolić, żeby jego miejsce pochówku tak wyglądało.
Jeśli się zgubiliście, poczekajcie, za chwilę to wyjaśnimy. Długie rzędy spadzistych bloków, które bardziej przypominają schody niż piramidę, tak naprawdę służyły za rdzeń. Niewykluczone, że mieliśmy nigdy nie zobaczyć tej części. Może trudno w to uwierzyć, ale w starożytności ta krypta była olśniewająco biała. Mało tego, była ona pokryta warstwą białego wapienia, co pierwotnie stanowiło zewnętrzną część piramidy. Bloki obudowy były precyzyjnie przycinane tak, żeby ich powierzchnia była płaska i odpowiednio pochylona. Każdy z nich musiał być przycięty pod kątem około pięćdziesięciu dwóch stopni. Ponadto bloki były starannie polerowane, aby nadać im gładkość. Możecie sobie wyobrazić, jak majestatycznie piramida musiała wyglądać w słońcu albo w blasku księżyca. Nic dziwnego, że była widoczna z odległości kilkunastu kilometrów. Skoro tak, to co musiało się wydarzyć, że dziś wygląda jak wygląda? Odpowiedź leży w silnym trzęsieniu ziemi, które nawiedziło Kretę w tysiąc trzysta trzecim roku naszej ery. Klęska żywiołowa objęła swym zasięgiem cały archipelag grecki oraz tereny dzisiejszej Turcji, Cypru oraz Egiptu. Wstrząsy były tak silne, że poważnie uszkodziły inny cud świata, latarnię morską w Aleksandrii. Kairowi również się oberwało, a co za tym idzie piramidzie Cheopsa. Na szczęście nie została doszczętnie zniszczona, choć wiele bloków zewnętrznych pękło i runęło na ziemię. Pół wieku później sułtan An-Nasir Hasan, który obejmował rządy w Egipcie, przywiózł do Kairu nieco kamienia. Budulca użyto do budowy nowych fortów i świątyń, w tym najprawdopodobniej legendarnego meczetu i medresy sułtana Hasana. Niewykluczone, że jeśli staliście przed tą spektakularną budowlą, jednocześnie podziwialiście piramidę Hufu, nawet o tym nie wiedząc. Przez setki lat starożytna konstrukcja marniała w słońcu i wietrze. Dopiero w dziewiętnastym wieku ponownie zebrano fragment wapienia, który niegdyś dumnie zdobił piramidę. Tym razem za sprawą ówczesnego władcy Mohameta Alego Paszy, który zlecił konstrukcję meczetu alabastrowego w Kairze. Na swój sposób to również było symboliczne. Podobnie gdy perełki z Gizy, meczet ten wraz z kilkoma innymi budowlami został wzniesiony jako grobowiec dla władcy Egiptu. Można więc powiedzieć, że meczet był swoistą piramidą swoich czasów. Jeśli chodzi o mauzoleum Hufu, nie sposób wymienić wszystkich er i władców, których widziało. Gdybyście mogli cofnąć się w czasie, którą epokę byście wybrali? Dajcie znać w komentarzach. Wielu podróżników, którzy odkrywali okolice piramidy, natrafiło na niemałe stosy dziwnie wyglądającego gruzu, leżącego nieopodal podstaw piramidy. Ku ich zaskoczeniu były to kamienne bloki, które jakimś cudem przetrwały te wszystkie lata i pozostały na swoim miejscu w Gizie. Choć teren został skrupulatnie oczyszczony podczas prac wykopaliskowych, wciąż można znaleźć fragmenty bloków wokół bazy piramidy.
Sam kamień musiał być swego rodzaju rarytasem, skoro tylu władców Egiptu się w nim lubowało. W zasadzie jedną z największych zagadek piramidy Cheopsa jest sposób pozyskiwania materiałów budowlanych, które następnie były transportowane do Gizy. W przypadku ciemnożółtawego wapienia, którego użyto do budowy wnętrza piramidy, był on wydobywany na samym płaskowyżu, kilkaset metrów na południe od piramidy. Z kolei białe kamienie, które były o wiele cenniejsze, pochodziły z dalszych rejonów. Wydobywano je w Turze, leżącej na drugim brzegu Nilu, około dwunastu kilometrów od nekropolii. Pamiętacie czerwony granit, który zdobi Komnatę Królów? Pochodzi on z jeszcze odleglejszego kamieniołomu, bo aż z Asuanu, a to ponad osiemset kilometrów od Gizy. W takim razie w jaki sposób starożytni Egipcjanie transportowali to wszystko na tak długie dystanse? Tym bardziej, że nie funkcjonowały wtedy dzisiejsze samoloty, pociągi czy choćby pojazdy z kołami. Tak się składa, że istnieje na to kilka teorii. Możliwe, że starożytni budowniczy używali do transportu drewnianych sań, na których przewozili bloki bliżej budowy. Naukowcy z Uniwersytetu w Amsterdamie odkryli, że aby przeciągnąć takie sanie przez piach, należy polać wodą teren przed nimi. Dzięki temu powierzchnia staje się twardsza, co zdecydowanie zmniejsza tarcie i w rezultacie pozwala przesunąć sanie z połowę mniejszym wysiłkiem. Zanim jednak bloki były przesuwane, budowniczy musieli je wcześniej przetransportować przez Nil łodziami. Obecnie rzeka jest oddalona od Gizy o dobrych kilka kilometrów, ale Mark Lehner, amerykański archeolog, odkrył ciekawą technikę, dzięki której starożytne barki mogły o wiele łatwiej dopłynąć do piramid niż obecne. Możliwe, że Egipcjanie zmienili krajobraz Gizy poprzez kopanie kanałów łączących Nil z płaskowyżem. Lehner odnalazł pozostałości ówczesnego portu niedaleko nekropolii, co może być dowodem na to, że żeglarze przybijali tam do brzegu, rozładowywali transport, a robotnicy budujący piramidę najprawdopodobniej tam mieszkali. Prace wykopaliskowe prowadzone na terenie tego portu potwierdziły domniemania, jakoby ludzie pracujący na budowie piramidy byli, wbrew powszechnej opinii, dobrze opłacanymi fachowcami. Mieli zapewnione smaczne posiłki obfitujące w szynkę oraz mogli korzystać z porządnej opieki zdrowotnej. Piramida raczej nie wyglądałaby tak jak dziś, gdyby siła robocza składała się z niewolników, których by zmuszano do budowy. Co by nie było, Egipcjanie nie szczędzili trudów i wydatków, aby oddać cześć swemu władcy. Szacuje się, że do zbudowania całej piramidy użyto ośmiu tysięcy ton granitu oraz pięciu i pół miliona ton wapienia. Nie powinno więc nikogo zdziwić, że całość ważyła od czterech do około sześciu milionów ton. Nie wspominając już o pięciuset tysiącach ton zaprawy murarskiej, która wypełniała luki między blokami.
Coś musiało je przecież spajać. I dochodzimy do kolejnej zagadki piramidy. Choć głównym składnikiem zaprawy mógł być gips, badacze do dziś nie zdołali jej odtworzyć. Jedno jest pewne, zaprawa jest tak twarda jak bloki, które spaja i po wielu tysiącach lat w dalszym ciągu spełnia swoje zadanie. Jeśli dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego, polubcie ten filmik i podzielcie się nim ze znajomymi. A tutaj macie propozycje następnych, które też wam się spodobają. Klikajcie i oglądajcie. Pozostańcie po jasnej stronie życia.